Nazywam się Mariusz, mam 30 lat i pracuję w McDonald's na stanowisku asystenta kierownika. Muzyka od najmłodszych lat stanowi moją pasję. Umiem grać na kilku instrumentach, w tym dęciaki najbardziej mnie kręcą. Jeśli chodzi o muzykę, to Opole jest jednym z najlepszych miast do życia. Ale nie samą muzyką przecież żyje człowiek. W McDonald's pracuję już od 5 lat. Stopniowo zdobywałem kolejne stanowiska i tak jak zaczynałem od pracownika, to teraz przeszedłem przez instruktora, menadżera i jestem na stanowisku asystenta kierownika. McDonald's jest świetnym pracodawcą. Pewnie zapytasz mnie czemu. Dlatego, że mogę ułożyć pracę jak chcę i dzięki temu po pracy mam czas na swoje pasje. A że nie lubię siedzieć długo w jednym miejscu, to po pracy się nie nudzę. Oprócz muzy kręcą mnie autobusy. Jestem członkiem Stowarzyszenia na Rzecz Zrównoważonej Mobilności Opole w Ruchu. Ale staram się również spędzać czas aktywnie. Po pracy biegam po okolicy, dzięki temu mogę się odstresować i mam dużo czasu na przemyślenia. Nie wiem, czy kiedyś uda mi się wystąpić na scenie Amfiteatru Opolskiego, ani czy animator będzie miał własną gwiazdę na Alei Gwiazd. Wiem, że w McDonald's mogę wciąż osiągnąć więcej, a wieczorkiem pyknąć jakiś koncercik dla współpracowników.
Dowiedz się więcej o pracy w McDonald's w najbliższej restauracji lub na pracamcdonalds.pl.